Siema widzowie, witajcie na kanale OlekParanormal. Dzisiejszy odcinek będzie no inny niż zwykle. To nie będzie testowanie dzisiaj, to dzisiaj postaci żadnych nie będziemy testować, ale dzisiaj będziemy wbijać Leona na 25 klasę. Jakby to taki tydzień temu wbiłem El Primo na 25 klasę, jak widać. Ale ja w ogóle, ale tego wtedy filmiku nie nagrałem, ale dzisiaj będziemy wbijać Leona na 25 klasę, a już idziemy na bitwę. Dobra. Nawet jesteśmy już na bitwie. Jakby to nie mogę to odpaść, bo nie mogę, bo ona mam ulepszyłem na 9 klasę, więc jeśli masz być z każdą klasą, to już trzeba, jak się ma na takiej klasie to nie można szybko odpaść, bo można tracić bardzo dużo pucharków, ale tego chyba nikt by nie chciał. Dobra, ale tylko tak zawsze jak idę do krzaków, to sprawdzam, czy nie ma żadnego zadymiarza. Oj! Na przykład dobrym gadżetem jest klonomiatacz, na przykład dobrym gadżetem. Ajaj, nie, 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 nie. Zostaw mnie, Dynamike'u, zostaw, zostaw. Nie, Edgar, to jest masakra. To jest masakra, po prostu. O nie. O nie, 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 ale bez sens. Dobra, lecimy ponownie, bo ja też, bo to będę próba właśnie zacząłem, ale widzieliście? 9 pucharków to jest po prostu chyba jakiś po prostu koszmar każdego gracza, dostać tyle pucharków. No dobra, ja to jestem już... W ogóle mnie też trochę wkurza zadymiarz wszedł Kenji, bo on praktycznie według mnie jest niezniszczalny, go nawet prawie nie da się nawet go pokonać. Nawet taki Edgar nawet ledwo dał radę by go pokonać. Więc tego trochę mi to wkurza po prostu, no ale trudno, bo tak powstała, to powstała. Co mam zrobić? Oj! Gdyby się nie podniesiłem dalej, bo tak to mógłbym dać kolejne pucharki. O nie, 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 bo ty już chciałem się... O kurczę, tam basy już jest, dobra, czekajcie. O nie, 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 nie! Dobra, widzę, wygramy teraz sobie na trybie duo, ponieważ jakby co to... Straciłem, pomimo wszystko moje przegrywki, traciłem aż 20 pucharków, czy 18 pucharków, a to jest głównie bardzo dużo. Ostatnio na szczęście udało się odzyskać, więc teraz sobie gram, więc teraz sobie gram z jakimś i teraz gram z innym graczem sobie tutaj na duo sobie gram.
Jakby to bardzo chciałem dołączyć do klubu moich kolegów, którą nazwę wyświetlę wam teraz na ekranie, ale tam nie mogłem dołączyć, ponieważ jakby co to... Ponieważ mój klub był pełny już. Tam był, bo w każdym klubie może być maksymalnie 30 członków, tam właśnie było wszystkich 30.
Don't make me get Nita.
I no i niestety no nie było dla mnie już miejsca, więc ja poczekam aż chociaż jedno miejsce zwolni, tam dołączam. Dobra. A jakby to ja zmieniłem swój klub teraz na jakiś inny, już nie jestem w tym klubie Izingadi, to zawsze tylko teraz jestem zupełnie innym. Czekajcie, trzeba mu pomóc, bo też... Czekajcie. I jeszcze błagam bardzo widzowie, i jeszcze widzowie, i widzowie, błagam was bardzo, nie hejtujcie mnie za to, że nie umiem grać w Brawl Stars. Umiem grać, ale nie jestem zbytnio bardzo dobry. O kurczę. Dobra widzowie, odzyskałem trochę pucharków z przegranych, więc teraz ruszamy na bitwę, ale odblokuję sobie, biorę sobie nagrodę w wysokości, zobaczcie, 2000 monetek. Ile mam monetek? Zobaczcie, w ogóle nowy karnet jest, ale ja go kupię dopiero za kilkadziesiąt, 15 dni, ale kupię go za jakiś tydzień kupię go dopiero. A my lecimy na kolejną bitwę, bo ja jeszcze muszę potrzebuję 300 pucharków do tego. Jakby to gdyby to odcinek chciałem wrzucić dzisiaj, czyli 14 października, ale jutro mam do szkoły, więc a już jest godzina 20, jutro mam do szkoły, więc
Time to brawl.
dzisiaj nie mam zbyt, więc o takiej godzinie nie ma co wrzucać odcinka na YouTube, więc sobie odpuszczę. Wrzucę go po prostu jutro o 19, gdzieś tak, gdzieś tak. Pamiętajcie sobie, że jak ulepszycie to zadymiarza, to już się go nie da odlepszyć. Tak to jest, jakby co, jak mi się porządkującymi graczami, tak żebyście się, nie później się odlepszyć zadymiarza, tak się nie da. Można go tylko ulepszyć, tylko jeszcze. Na szczęście, a powiem wam, jak zadymiarze przy okazji mnie wkurzają. Wkurzają mi zadymiarzy, że na przykład jak Edgar, Buzz, Kenji, czyli mówię, Edgar, Buzz, Dynamike, Mortis i Kenji oczywiście wkurzają mi te postacie. Na szczęście Kenji jeszcze nie ma hiperdoładowania, nie, więc spoko, bo wtedy bo inni gracze mają Kenji'ego i wtedy mogliby mnie na ludzie pokonać takiego Leona. Więc nawet z plusem. Jakby to ja zawsze chowam się w krzakach, bo jakoś tak mi pochodzi, czekajcie. O nie, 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 dobrze, że ta bańka mi się już skończyła, bo tak to... Na szczęście bańka mi nie było, Już więc wiem farta. Mam nadzieję tylko, że Starżowy ult nie załaduje, bo tak nie no, może mnie w tej chwili skoczyć. O fuj, mordy to jest. Ja nie wytrzymam. O, w ogóle nie podchodziłem, bo tam Edgar był.
Don't make me get Nita!
Nie, dlaczego? A chociaż jednego pucharka dostałem, ale to jest tak mało, co ja że tego nie rozumiem. Dobra widzowie, jakby co to wygram sobie teraz ponownie, nie? Bo wcześniej zamyśliłem się i Dynamike mnie pokonał, straciłem 8 pucharków, więc gram ponownie. Niestety ten odcinek nie będzie krótki, no sorka, ale wiecie to już na dziewiątej klasie Leon no nie jest łatwy do bicia, bo wiecie tym, że każdą mocą, no wiecie tym, że co każda moc, aj, niego już zupełnie zadymiarz za zadymiarzem to mnie wkurza wychodzi. Zadymiarz za zadymiarzem, to mnie trochę wkurza. Dobra, to się schowam. Ja zawsze będę chyba w trawie, no ale sorry, no nie mogę inaczej, bo inaczej nie dobiję Leona na 25 klasę. Niestety, no to więc to sorki tak robię, ale to jest mój sposób na wygranie bitw tym Leonem. Więcej nim nie będę dobijać, no chyba że nie będzie tu misję nim, to będę nim grać wtedy, ale ogólnie to lipa. Dobra. O, 5 zadymiarzy zostało, ja tutaj będę czekać sobie. Bo jestem zadymiarzem, bo jakby to mogę zaatakować go swoimi ostrzami, bo już mam cały asortyment, aj, to już dym leci, jeszcze, to o co chodzi, o co, nie, dlaczego? Tylko XD, tylko 4 pucharki, ale jaja. Dobra, no kiedy jeszcze, dobra, już jestem. W ogóle będą skiny halloweenowe, na przykład Halloweenowy Leon, którego muszę koniecznie mieć. Bez tego się nie da. O nie, nie, nie. O mały włos i mnie nie, by mnie ta Emz pokonała. Dobra, to tylko ściaki, bo kadmerze mam jakoś tak chować, bo to jest duży teren. Nie, nie ma nikogo. Poczekam tu sobie, bo może akurat... Bo zobaczcie, to odcinek zadymiarzy, przecież nawet nikt nie pokonał żadnego. Chociaż pamiętam, że na jakiejś innej bitwie grałem Leonem, to jak użyłem ulta, to mogłem zaatakować Edgara i udało się go pokonać jednak. Więc Leon jeszcze jakoś daje sobie, więc tylko Leon nie jest taki zły z zadymiarzem.
Ale oczywiście sobie po nagrywce sobie potem pogram krukiem. Dobra, zostało tylko 6 postaci. O, dobra, to tylko szczaki, bo zawsze jak tam czy nie ma jakiego teamu, bo jeśli jest odgłos, jak to jest uważnie, to znaczy tam coś nie ma się, wtedy nie idę tam, bo on mnie z łatwością pokona. A jak na przykład to byłby Kenji, czy na przykład Edgar, Buzz lub Mortis. O! Słyszałem uderzenie Mortisa, znaczy, że oni są daleko. Ale tu już idzie ten dym. Nasz tym chowam chociaż tutaj, ale nie na długo. O nie! Tak z nienacka mi wyskoczył, jeśli widzieliście to? Jeśli sami nie widzieliście, to obejrzyjcie wideo ponownie, ale widzieliście? Wyskoczył mi tak znienacka, jak taka zjawa trochę. Dobra, pogramy, bo ja już sobie pogram, ja już dokończę to bez nagrywki, bo ja marnuję czas, aby bijać, aby Leon miał tylko co każdy bitwę jednym pucharku, więc ja to sobie już bez nagrywki. Dobra widzowie, pobijałem trochę Leona, teraz po prostu... Dobra widzowie, teraz po prostu jest tak. Schować się tylko w jakichś krzakach i czekać do końca bitwy, aż wszyscy odpadną. No. Problem. O! Teraz tam go uderzyłem. Do Dynamike nawet nie podchodzę, bo... Do Dynamike'a nie podchodzę, bo on jest... Teraz to on wzmocniony, więc... On też jest mocną postacią, widzowie, więc trzeba mieć na uwadze. Dobra widzowie, niestety mnie Kenji pokonał i zostałem chociażby 3-4 pucharki. Pamiętam, że w tej bitwie miałem nieprzyjemność z Dynamike'iem, ponieważ on, jak rozbiłem gadżet sobie, to jak zniszczył mi go, potem to on dalej za mną szedł, nie dał mi spokoju, on się ode mnie uwziął się na szczęście jakiś inny gadżet go pokonał, więc miałem spokój. A my już idziemy na kolejną bitwę. Dobra, lecimy ponownie z tym. Więc tak samo jak w każdej bitwie. Wszystko tak samo, czyli że... Oj! Ach, najgorzej, że mu zniszczyłem tam ogrodzenie. Teraz będzie mógł to wziąć. Dobra, tak samo jak wcześniej. Czekamy w trawie do końca bitwy. Dobra. Wielkie starcie. Znaczy uda zabić Baza.
Aj, nie dało się. No ale ważne, że spróbowałem chociażby. Dobra, 8 pucharków. <laughs> Zobaczcie, ile mi pucharków zostało. Nie, no teraz to muszę lecieć po prostu tak mam zagacze, ile już...
What's this?
Wow, ile mam punktów mocy, dużo, no. Czy ja mówię punktów mocy? Punktów gwiezdnych.
See ya!
To jest jakby co mój profil, jakby co to ten klub hejterka Ercia zrobiłem sobie go po prostu z mojego drugiego konta, jakby co. Więc to nie jest mój klub, bo teraz czekam, aż się klubie Morticki zwolni miejsce, o którym wam wcześniej mówiłem, to wtedy tam dołączę, bo na razie tam jest pełen on. Dobra, lecimy do tej... Dobra, to dobra, idę teraz oj nie. Myślę tylko, że nikt mnie nie pokona, bo niech bo bo ja naprawdę męczyłem się tym całe pół godziny, bo ja pół godziny na to poświęciłem. Ja naprawdę pół godziny ja na to poświęciłem, żeby myślę, ona, <laughs> nie no, Edgar się do tego przyczepił, nie no. Jak on jest wygląda, to się tak zawiodnę, to że nie wiem. No, może zostanę już. Co? Ja nie wierzę! A tak mało zostało! To po prostu już nienawiść. Teraz tacy pucharki to będzie nieciekawie. Dobra, widzowie, już się powoli kończy, zostało 3 postaci. Weź te w krzakach, widzowie, ja będę zaraz z nich uciekać już. Zobaczcie, już dym... O, o! O nie. Daj mi spokój. O nie, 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 nie. Ale i tak będę już 25 klasę, zaraz zobaczę. Tak, 25 klasa! Udało się w końcu! Po pół godzinach udało mi się to zrobić. Dobra. I za 10 tego. Wow, aż 40 minut. Dobra, widzowie, to był odcinek wbijałem Leona na 25 klasa. Mam nadzieję, że się on podobał, a jeśli nie, to was na innych filmów moich. Ale jeszcze i subskrybujcie mój kanał.